Cześć, Andrzej Matuszewski. Witam Cię na kolejnym spotkaniu z cyklu Jak prowadzić zdrowy styl życia. Zasady zdrowego stylu życia wellness określa zdefiniowany przez nas w formie dekalogu Kodeks życia wellness. Pierwsza zasada to prowadzenie aktywnego życia fizycznego, psychicznego oraz utrzymywanie sprawności niezbędnej do osiągnięcia produktywnego życia ekonomicznego i społecznego. Druga. Właściwe, zgodne z wellness, zdrowe odżywianie się. Trzecia. Pozbycie się i unikanie nałogów, złych nawyków oraz uzależnień. Czwarta. Prowadzenie higienicznego trybu życia wellness, zwanego również zdrowym trybem życia. Piąta. Prowadzenie życia zgodnego z zasadami moralnymi określonymi przez nas i umieszczonymi w naszej duchowości. Szósta. Pozytywne nastawienie do życia we wszystkich jego obszarach. Siódma. Kierowanie się własnymi, mądrymi, przemyślanymi i świadomymi decyzjami. Ósma. Radzenie sobie z własnymi emocjami i problemami życiowymi. Dziewiąta. Umiejętność radzenia sobie ze stresem. Dziesiąta. Bycie lekarzem zdrowia dla siebie samego oraz dla innych osób. Wyjaśnię od razu, kto to jest lekarz zdrowia. Lekarz zdrowia to osoba, która spełnia role określone w definicji zdrowia publicznego, czyli posiada wiedzę i umiejętności zapobiegania chorobom, przedłużania życia, promowania zdrowia i sprawności fizycznej oraz podejmowania wysiłku na rzecz ochrony środowiska. Pozostałe zasady omówię podczas kolejnych naszych spotkań. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne spotkanie. Jeśli zainteresował Cię temat zdrowego stylu życia i chcesz go prowadzić, to przyłącz się do nas i prowadź go z nami. Wejdź na naszą stronę oraz subskrybuj nasz kanał, klikając poniżej. Kończę naszym wellnessowym pozdrowieniem. Bądź well!